Wielki mistrz Ulrich von Jungingen wzywa twój majestat, panie, i księcia Witolda na bitwę śmiertelną. I aby męstwo wasze, którego wam widać brakuje, podnieść, ślę wam te dwa nagie miecze.
Równe 600 lat temu w tym miejscu, znaczy na lubocheńskiej ziemi, stacjonował król Władysław Jagiełło, podążający pod Grunwald, zbierający polskie rycerstwo, gdzie miało dojść do zdecydowanego starcia.
Dziś jesteśmy w miejscowości Lubochnia na wielkim święcie, święcie obchodów 600-lecia bitwy pod Grunwaldem. Król Jagiełło 600 lat temu, idąc pod Grunwald, przypomnę, ta bitwa miała miejsce 15 lipca 410 roku, nocował tutaj ze swoim wojskiem. Wspaniała inicjatywa, wspaniały pomysł. Te imprezy powinniśmy robić, dlatego że pokazuje dużą, wielką część historii. Pokazuje te najważniejsze rzeczy z naszej historii, które się wydarzały wieki, lata temu. Bitwa pod Grunwaldem to nie tylko zwycięstwo Polaków i Litwinów nad Krzyżakami, ale też wielkie symbole zwycięstwa pokory nad pychą, jak chociażby symboliczne dwa miecze.
Król Władysław Jagiełło nocował w Lubochni z całym wojskiem i to był właściwie ostatni dzień pobytu na ziemi tomaszowskiej w tych okolicach. Dalej ruszył z wojskami w stronę Grunwaldu, chociaż wtedy król Władysław Jagiełło nie wiedział, że bitwa będzie pod Grunwaldem, właśnie na polach Grunwaldu, ale ruszył na kierunku Czerwińska, gdzie były przygotowywane przęsła mostu do przeprawy. Najlepszego, jaki powstał most w okresie średniowiecza w Europie.
Drodzy Włościanie, drogie Białogłowy, drodzy goście, i ci zagraniczni, i ci miejscowi. Jest mi niezmiernie miło móc tutaj stać przed Państwem i podziękować za wspaniałość przyjęcia, jakie dla nas zgotowaliście.
Przygotowania do walki w 1410 roku trwały od grudnia 1409 roku. Chcę Państwu powiedzieć, że przygotowania do obchodów 600-lecia Bitwy pod Grunwaldem trwały dłużej, bo od czerwca 2009 roku, a w tym czasie obchodzimy ten okres kulminacji. Otóż od 23 do 27 to jest czas, kiedy w województwie łódzkim jest kulminacja tych obchodów. I różne imprezy towarzyszyły nam przez cały rok, od początku stycznia, a w 2009 roku również odbywały się konferencje naukowe poświęcone tej rocznicy. Rok 2010 został uchwałą Sejmiku ogłoszony rokiem obchodów 600-lecia w województwie łódzkim. Zatem dzisiaj jesteśmy świadkami uwieńczenia tych obchodów w Lubochni.
Okazało się, że parę samorządów na terenie województwa łódzkiego, takich jak na przykład miasto i gmina Sulejów, gmina Wolbórz, gmina Lubochnia, wspominały czy myślały o tym, żeby coś takiego zorganizować, ale myślały to w kategorii czysto, czysto lokalnej. Pod koniec maja spotkałem w Radiu Łódź szefa stowarzyszenia związanego z rycerstwem średniowiecznym, pana Franciszka Jagielskiego, który zapalił się, w sumie mnie podpowiedział, a był organizatorem czy współorganizatorem imprezy wcześniejszej, bo związanej z 599. rocznicą obchodów bitwy pod Grunwaldem. I on mi tak jakby zasugerował sprawę koordynacji tych poczynań. Wystąpiłem do marszałka i dyrektor Wydziału Sportu, Turystyki i Rekreacji Urzędu Marszałkowskiego wziął się ciężko za pracę, zorganizował komitet obchodów, komitet organizacyjny obchodów tej rocznicy i powstał tak jakby komplet Komplet połączonych naczyń związanych z obchodami tej rocznicy zaczęło się w Sulejowie, gdzie król Władysław Jagiełło przeprawiał się przez Pilicę, Wolbórz, w którym wojska razem z królem przebywały parę dni i polowały też w celu zaopatrzenia wojska w żywność. No i następny właśnie przemarsz tego wojska do Lubochni. Impreza fajna, pogoda dzisiaj dopisuje, ludzi dosyć dużo, także niech żałują ci, którzy tutaj nie byli, bo na pewno drugi raz takiej okrągłej rocznicy nikt z aktualnie żyjących nie dożyje.
Złota moneta wybita z okazji 600-lecia obchodów naszego województwa bitwy pod Grunwaldem. I chciałbym na koniec życzyć panu wójtowi, całej radzie i wszystkim mieszkańcom, aby te złote monety mnożyły się u państwa i żebyście mogli realizować wszystkie swoje zamierzenia. Wszystkiego dobrego!